Dobra, witam bardzo serdecznie. Jest, dzisiaj nagrywam sobie tutaj Skyblocka, to będzie taka seria, na której będę zapraszał przyszłych super youtuberów i będę tutaj z nimi nagrywał. O, Nolan.
Gdzie są wszyscy gracze, siemano.
Nolan, co ty tutaj robisz?
Tak se wpadłem, bo słyszałem, że Dziewiczy coś nagrywa.
A, no to okej, no to dobra, tak może być. No i...
Ej, czy ty... Ej, Dziewiczy, weź no, lupnij. Czy ty uważasz, że mam wielkie zęby?
Nie.
Muszę zmienić tego skina so much i tyle.
Nie, zostaw go, przecież to jest twój podstawowy skin. Musisz go mieć.
Znaczy wiesz co, myślałem, żeby zmienić e, mu troszeczkę, zmniejszyć uzębienie. Nie wiem, do jakiegoś dentysty go zapisać albo coś, bo...
Poczekaj, pokażę. Weź się swój Dawid.
No... <laughs> takie, takie duże, nie? Teraz, teraz sobie uzmysłowiłem, jak sobie się patrzyłem na siebie tak na F pięć.
No.
Z trzeciej, z widoku trzeciej osoby.
Dobra. I będziemy tutaj ludzie zapraszać naszych przyszłych super youtuberów. To znaczy oczywiście nie wiem, kto to jeszcze będzie, bo nie wiadomo, ale...
Oczywiście. Dobra.
Dobra. No i będziemy tutaj nagrywać.
Przestań.
Czekaj, ja teraz mówię. To są informacje zawsze na początku odcinka.
Przestań pieprzyć i jedziemy z koksem.
No dobra, to będę mówił w środku odcinka. Dobra, wyspa stwór.
Ja się idę pierdzielnąć na łeb. Żeby sobie głodzik zregenerować, nie?
Juhu! Dodałem do twojej, do mojej wyspy.
Dobra, jestem. Uuu, uuu, o, jacy sąsiedzi widzę, że jacyś bogaci. Tutaj widzę, to, to nie jest żaden...
Jo pierdzielę!
Widzę, że to nie jest żaden plebs, więc można się tutaj z nimi zaprzyjaźnić. Może jakiegoś e, tego e, diamenta nam dadzą, co nie? Dobra, to ja się wezmę. Jezu, kochany, jakie to drzewo wielkie jest.
No właśnie wiem, zawsze takie są.
Nie, nie zawsze. Kiedyś były mniejsze te drzewa na tych skyblockach. Nie ma tu jakiejś siekiery?
No ale to nie było na tym Skyblocku, to było na innym.
Nie ma jakiejś siekiery? No nie.
Czemu ja mam drewno w ręce?
Bo lubisz.
Lubię wy... To znaczy nie lubię wy...
A ja może powiemy twoim, twoim widzom, co dzisiaj słyszałem, gdy wracałem do domu. Opo- opowiedzieć, ale nie wiem, bo w sumie tutaj mogą oglądać osoby poniżej szesnastego roku życia, tak?
No to ja chciałem to. Tak, właśnie.
To było dość erotyczne opowiadanie.
Przyznaj, spuściłeś się w gacie na środku drogi.
Nie, ja nie, ja to się w ogóle tak zastanawiałem, co ci ludzie mają w bańkach, no nie, ale kto ich uczył biologii?
Ej, mamy spawn trzy i pół tysiąca kratek stąd.
Cieszy mnie to strasznie.
Też się cieszę.
Kto ich uczył biologii, tak? I kto ich uczył o rozmnażaniu się ludzi. No ale wiecie, nie wnikam, tak? Każdy ma prawo do swoich poglądów. No ale dobra, to było chore.
No na przykład Noland jest gejem.
Nie.
Nie no, Noland jest, nie jest gejem.
Nie. No, no ja myślę.
Póki co.
Tak, ale wiecie, dziewiczy tamtego też nie jest święty.
Co ja robię niby?
Różne rzeczy tamtego.
Z tobą?
Nie, ze mną nie.
Aaaa, tak na pewno.
A ten co siekierę zrobił z drewna.
No a co mam się bawić? Jak się bawić, to już na ostro.
No w sumie sąsiadów masz, to ty też musisz zachować jakiś poziom.
No właśnie. Dobra, dziecko drogie. Weź wsadź sobie tutaj sadzonkę.
Dobra. Jedziemy z koksem, to więc ty buduj, a ja tu będę sobie oglądał widok.
Noland. No, to tyle w tym odcinku.
What?
Dziękuję i na razie. <laughs>
Żebyś wiedział, że ja kiedyś tak robiłem. W sensie te filmy nigdy, ten film nigdy nie doszedł do nagrania, ponieważ... A dobra, nie będę opowiadał, to szkoda czasu.
No, no to ja dokończę. Będziemy zapraszać tutaj bardzo znane osoby ze sceny polskiego YouTube'a.
O! Już to widzę.
No, no wiecie, S K K F, Mandzio, takie inne, takie wiecie. Oni na pewno będą.
Takie wiecie, które ma... I co ty robisz, dziecko kochane? E, e, e.
No, no co?
Masz kilof? Weź no tutaj, bo ja robię ten teges.
A, bo ty jesteś gejem, zapomniałem, zapomniałem, że to jest gejem.
No, ta to co się kobla kopie, nie? Masz tego? Cheaty? Czekaj.
Jakie cheaty?
Czekaj chwilę, jeszcze jedno trzeba chyba zrobić, nie?
No tak, o tak, ja to zrobię.
Kurde.
Czekaj, nie, nie! Ty śmieciu. Zakop to, co ty masz tam. No kur... Ty jesteś jebnięty na mózg, Jezus Maria, i nagrywaj, kto jest człowiekiem. No nie wiem, gdzie ty ukradł wszystko.
Ej, no co ty?
No tu po prostu weź tą wodę. Tu wodę.
Odejdź.
A z tej strony lawę.
Ale to jest o jedno za dużo. Weź ty zaklej jedno.
Jezus. Mam pytanie.
No zaklej to, kurde mać.
Dobra, masz kur. Nie wiem, w czym ci to przeszkadza, ale okej.
Bo mi przeszkadza, bo nie lubię. Będzie się wylewało i będzie podwójne, nieważne. Dobra. To co? Robimy bitkę sąsiadowi, czy robimy wyspę?
Może najpierw byśmy wykopali coś kobla.
Kop, dziecko, kop. Pojedynczą stronniarkę to wiesz.
Jak to brzmi dziewicza sumie.
<laughs> Nie, on robi drugą, Jezus Maria. Nie. Aha, fajnie, po, wi, widzicie ludzie, nie odzywaj się, nie odzywajcie się, nigdy się nie odzywajcie.
Dziewczynki! Do sprzątania, kurwa.
Raczej do kopania. Daj mi kilo.
No nie mam.
Daj mi kobla, to co zrobię.
Nawet nie mam trzech kobla.
To daj mi trzech kobla i mi ten sobie zrobię, nie? Ja sobie przy...
Czekaj, to już wykopię sześć, to mi też zrobi.
Kopię se, znaczy przygotuję se patyki.
Łap.
No. No, do lawy wrzuć, do lawy wrzuć.
Boże, myślałem, że wpadł. No. No.
No.
Tak.
Ty też chciałeś?
Nie, ja nie chciałem.
Nie. Masz w skrzynce włożyłem. No kurde, ten kobel wpada w lawę, no.
To, to już nie moja sprawa. Ała, to mi bije. Co ty zrobiłeś?
Nie, nie ruszaj tego, ja tutaj... Dobra, teraz. Zaraz się tego pozbędę. O! Teraz nie powinien tak wpadać bardzo od góry. Będzie tylko ewentualnie dołem.
No i wpadłem do lawy, dzięki.
No bo widzisz, jak mogłeś wpaść do lawy, jak to jest zamurowane?
No ale mnie tak jakoś teleportowało, tak śmiesznie.
Do wody ewentualnie. No kurde, teraz mi do wody wpycha, muszę sobie postawić przy tej wodzie tego. O, teraz będzie epicko.
Ło. Miałem rację, dobrze, że to postawiłem tam na górze, chociaż teraz mam dużo kobla. Jabłko! Będzie koks na ustawkę.
O, ja sobie będę tak kopał. No to co dziewiczy mi powiesz?
Ile masz już kobla?
Kto będzie w następnym odcinku?
W następnym odcinku postaram się zaprosić mojego znanego przyjaciela, pana Creepymana dwadzieścia cztery. Mam nadzieję...
On ma w ogóle konto na YouTube?
Ma konto na YouTubie.
I minus trzy widzów.
Tak, minus trzy. Nie no, no nie wiem, no zobaczę może z Bezim nagram.
Ale on nie nagrywa, nie? Ma konto, ale nie nagrywa.
No on z Bezim nagrywa.
Z Bezin. dziesięć widzów w ciągu dwóch lat.
No to dobrze, tak.
Ha, ha, ha. Będziemy się śmiać teraz.
Proszę się nie śmiać, przecież panie Nolandzie pan też taki był.
Bę- Będziemy się... Ja nie. Będziemy się śmiać.
A, bo ty byłeś jeszcze większym nobem, zapomniałem.
Tak, oczywiście. Teraz wyjdę z nagrania, bo się obraziłem, nie? A w ogóle ile ten odcinek będzie miał?
To? No, nie wiem, o której w ogóle zaczęliśmy.
Yy, około dziesięć po.
No. No to... Nie wiem. Nie wiem, najpierw wykop pan kobla. Kiedy nam się zachce, to się włączy.
Ja to w ogóle wam się pochwalę tego z tamtego, dostałem się na serwer pewien. <laughs> Nieźle, nie? Ale to nie jest taki zwykły serwer. Żeby się tam dostać, trzeba złożyć podanie, nie?
Darmowy.
Wejdźcie na mój kanał. Jest tam już pierwszy odcinek z tego serwera. I w linku macie link. Boże, w linku macie link. W opisie macie link do e, tego podania tam, to znaczy do tego forum serwera. Jeżeli ktoś chce, składa podanie i może grać ze mną.
Boże. W linku macie link. W linku macie link.
Co się podniecasz? Bo ci stanie jeszcze.
Żeś panowie.
Stano ci?
Co ty tutaj tak siedzisz jak taki down?
Ja wpadłem na świetny pomysł.
Dobra, mam. No nie, nie mam. Yy, ale zaraz będę miał. Okej, okay, mam stat, staka tego, tego, no.
What the fuck?
Co?
I topię się, matko, pomóż.
<laughs> Ten co zrobił.
Przepraszam. Weź tam zakop.
Tam zakobluj. Dobra, ja się trochę rozciągnę. Ponieważ mnie tutaj się tego, tamtego. No to może powiększę wyspę. W którą stronę? Bardziej koło naszego sąsiada wielkiego? Czy bardziej tam...
Ja pierdzielę. Nie zabijesz mnie.
Co? Co?
Ole fartem ze mnie.
Co?
<laughs> Trzy razy zrobiłem obsydian.
Ten co tam gada, to nie wiem, nie wiem o co mu chodzi. Jakimś obsydianie gada, nie wiem o co, o co kamana, ale dobra. Jak tu teraz położysz lawę, to ci się obsydian debilu zrobi.
Jesteś downem.
Weź to to za, zamuruj, o. Teraz połóż tam. Jezus Maria, co się przygłup.
O! Ła, to bolało, mamo, umrę.
Idiots forever.
Zostaw mi itemki. Zabrał wszystko.
Dobra, masz, a ja...
No musisz tam to wrzucać!
Kobla ci nie oddam.
Kobla masz nie oddać, sześćdziesiąt cztery, dawaj tu doj.
Ale słuchaj, jak ja ci zabiorę kobla, włożę go do skrzynki, będę tą yy, wyspę powiększył.
Siebie, ryj sobie powiększ. Boże, jaki my... Już, już przegraliśmy grę.
Co?
No wiesz dlaczego?
No nie wiem dlaczego.
Nie mamy drugiego wody, drugiej wody.
Mamy. Tu jest. Mamy jedną. Będziesz tylko, tylko, ty kopał. Ty zepsułeś, ty zepsułeś, no to tylko jedna studniarka jest dla ciebie. Przykro mi. Ewentualnie załącz tego, jak to się nazywa? Automine, tak? I będzie kopać samo, nie? Wiesz, ja tam zawsze taką opcję preferuję. To, że ty tam nie lubisz cheatować, no to to już twoja problem.
Nikt nie lubi cheatować.
Oczywiście, ale na skyblockach to jest wyjątek. Jezus Maria, myślałem, że spadłem. Na skyblockach można zrobić e, dziewiczy wyjątek. Bynajmniej nie preferuję, nie jestem fanem skyblocków.
Ale jednak zgodziłeś się na nagrywanie ze mną tej serii.
Bo lubię nagrywać tyle. <laughs>
Aha. Lubisz mieć coraz więcej widzów, tak?
Lubię być po prostu w inter...
Właśnie, pozdrawiam moich wszystkich pięciu widzów. Z tego czterech, których znam, jednego ziomka nie znam. To ciebie tam najbardziej pozdrawiam.
Lubię, lubię być w internetach, tak?
Tak. Pozdrawiam tego mojego ziomka.
Coś się porobiło.
Ziomuś, trzymaj się, dziękuję, że mnie subskrybujesz. Reszta to jest koledzy, których znam. A tamten ziomuś, on, on jest najlepszym tym, on zostaje przy mnie na zawsze.
Je, pokazało się, że to twoje multikonto.
Nieprawda. Chyba. O, i właśnie, póki... Nie wiem, po co chcę to zrobić, ale póki y, mówię do widzów. Wybierzcie mi jakąś grę. Podam wam link w opisie tytuły i mi wybierzecie grę.
Dafuk? Po co?
No bo chcę czegoś innego nagrać niż tylko z Minecraft.
Właśnie, a propos, nagrywam sobie ostatnio Dead Space'a, nie? I się tak wkurwiłem, że powiedziałem...
Gdzie ty poszedłeś? Co ty zrobiłeś, kurczę?
Powiększam wyspę, ja, my się tu wbijemy do niego, nie? A może tam ma jakiś ten... Jak to się nazywa? Um, no, właśnie. To takie grinder, mob grinder, taki, że możemy sobie tam, wiesz, nieosłonięty, że tak powiem.
No mów, co nagrywasz. No nagrywasz Dead Space'a i...
A! <laughs> No i tak się stanęło, że iż aż ponieważ się wkurwiłem, tak? Ponieważ w, piąt, w piątym odcinku bodajże, tak, tak, w piątym odcinku na pewno, sobie gram, doszedłem do pewnego miejsca, no i nagle mnie zabili, tak? I to było dość drastyczne, po, ponieważ e, e, no, jakby to delikatnie powiedzieć, no, wypluło mu flaki. Ej, gdzie jest lawa?
Zabijesz mnie.
Mnie, że ja ciebie, czy ty mnie?
Ty mnie.
Czemu?
Postawiłem klocek na lawie.
Weźcie mnie, trzymajcie, ja nie gram z tym debilem.
Dobra, daj mi itemy i, i stwórz swoją wyspę, słuchaj. Stwórz swoją wyspę. I wtedy...
Czekaj, weź no zejdź z tego.
Ciekawe, czy da się tutaj wbić na górę. Da się. Ty patrz, tutaj jest ekspiarka.
No właśnie dlatego... Uważaj!
Ała! Co to było?
<laughs> Creeper.
Jezus Maria.
Uważaj, tam zombie idzie.
Uuu, dobrze, że jestem taki zwinny.
Wypieprzaj, nie mogę go bić! Uf.
Tutaj są krówki!
No i co z tego, i takich nie zabijesz.
No wiem.
No wiem. Ale ma tu otwarte, co my tu możemy...
Idę na górę.
Mmm, widzicie?
What the fuck?
Co? Lipa, że tu jest tak wszystko dobrze chronione.
Nie jest wszystko dobrze chronione. Wszystko jest właśnie kijowo chronione.
Jak? Nie możesz żadnej skrzynki otworzyć.
No to... Ale no to...
Nie możesz...
No ale patrz, pa, patrz co się dzieje. Pa, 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 jak zaraz będę miał osiemdziesiąty czwarty level.
Jedynie Ender Chesta mogę otworzyć i ten enchant table'a.
No to chociaż dobrze, a ma go. What the fuck, dostałem kwarc.
O, ma, tylko że na pierwszy level.
Tam wypadła ruda diaksów. Ja jej nie złapałem. Jak ja mogłem.
Czekajcie, tu jest ta. E, e, no, tak.
Ła. Krowiarka.
Kaktu... No nie, kaktusiarka jest tak zrobiona, że nawet z kaktusiarki kaktusów się nie da ukraść.
Mm. Co to jest?
Chyba że tędy dołem. Tak. Chyba jednak nie.
What the fuck?
Panie dziewiczy, bo ponieważ jest tak, że y, jest już około piętnastu minut. Na, <laughs> około piętnastu minut już nagrywania.
Ej, przez siebie wyjdziemy na złodziei.
Nie tam.
Wbiliśmy się komuś na wyspę.
Kurde, spadłem z kilofa, no trudno.
Dobra.
Dobra. Jak się odchodzi z wyspy?
Eee, ja ci muszę usunąć. Już wynocha go pilnuję. Juhu! Ale fajnie teraz piznę. Ty, ty, ty. Cześć na
Już mnie wyrzuciłeś?
Później wyspa... No już cię wyrzuciłem.
Dobra. Drzewa nie będę zbierał ani... Ja te... Dlaczego?
Nie no.
Jaki? O M G! Ale mamy sąsiada. Znaczy ja mam sąsiada, też taki fajny. So much.
Ekstra. Bierz tą wodę i tą lawę i chodź tu.
No, a to mogę do twojej wyspy, wyspa odwiedzić?
Nie, najpierw musisz yy, na spawn. A tu, z tyłu. Ej, tu, halo. Mamo.
No, idź, spróbuj iść na, na swoją wyspę.
Mamo.
Ja wpiszę wyspa odwiedź dziewiczy was, ty zaakceptujesz.
Ale nie możesz, bo jest problem z yy, teleportacją.
To, to w takim razie... O, do wymieniary.
No, chodź do wymieniary.
O kurde, będziemy musieli zaraz kończyć.
No rzucaj to gej. No nie rzuć.
A, bo ja mam pod I.
No. Jezus.
Bo jak grałem na hardkorze, to musiałem sobie zmienić e, wyrzucanie itemków z Q na I.
Dobra, weź, napisz teraz y, ukośnik domić na swoją wyspę i wyspa skasuj. Okej. Jak na razie.
Już jak coś. Ej, ale dodajesz mnie jeszcze raz, czy kończysz odcinek?
No dodałem.
O, dzisiaj się pojawiłem. Yy, no dobra, no to co, kończysz odcinek?
I jeszcze chwilę.
Ersan.
Chcę coś zobaczyć.
A ciekawe, czy można mu zboże pognieść.
Gdzie pan jest, panie Nolandzie?
Co?
Gdzie jesteś, panie Nolandzie?
Gówno na tym zboża nie można pognieść.
No, chyba to jest logiczne.
Mhm. No spadł jakiś potwór. O M G! Jutro szkoła! Serio? Serio?
Co ty gadasz?
Jakiś ziomek na czacie pisze, że jutro szkoła i się obudził, nie?
No zazwyczaj po niedzieli jest szkoła, ale...
Ja, ale... No tak, no. Ale on o tym nie wie, nie? On się dopiero dzisiaj o tym dowiedział.
No to dobry ziomuś.
A wiesz co? To nie jest jedna wyspa tego ziomka, to są dwie.
No wiem.
Ja myślę, że to, to jedno to, to całe wielkie, to jest jedna jednego typa, nie? A to są dwie wyspy dwóch typów. Różne.
No tak, no.
No, to co?
No to będziemy kończyć, chodź do mnie na wyspę.
Jezus Maria, wpadłem do lawy.
Jaki cef, Jezus Maria. Ja się tak zalogowałem.
No bo na domie jest... Teleportacja w domie jest gdzieś tu. I tam jest lawa. No dobra, no to może chodź na tle jego wyspy, tam na tym takim czymś.
Dobra. Nie! Stajmy o tu.
O tu, zobacz. No. Ale ja mam wielkie zęby, Boże, muszę sobie zmienić tego skina. Znaczy, edytować go.
A ja mam, a ja za to nie mam oka, spójrz.
No bo jest ślepy, ja to na F pięć patrzę, więc w ten sposób nie widzę.
Dobra. To żegnam was wszystkich. Mam nadzieję, że film się podobał. I pamiętajcie, że tam w linku, może w opisie dam wam te tytuły tych gier, które mógłbym nagrać. Co ty odwalasz? Pożegnaj się grzecznie, Noland.
Pa, pa.
Dziękuję za obejrzenie.
Disco dancing.
Zapraszam do subskrypcji. Na razie.
Tata, nara.